To dzisiejsza wizyta pokazuje, że Turcja mocno ingeruje w procesy wewnątrz Syrii, zwłaszcza między Syryjskie Siły Demokratyczne a Damaszkiem. Teraz w swoim zachowaniu i próbach wykolejenia tego procesu. Szczerze mówiąc, nie sądzę, żeby prezydent Trump zatwierdził lub pobłogosławił takie zachowanie. Zwłaszcza że prezydent Trump i ambasador Barak bardzo się starali, aby dać Syrii każdą możliwość odbudowy. A więc w takim czasie, kiedy wysiłek odbudowy kraju naprawdę zależy od tego, czy Syryjskie Siły Demokratyczne i Damaszek zdołają doprowadzić do porozumienia i się zintegrować. Nie wierzę, że wysiłki Turcji w ogóle zadowolą prezydenta Trumpa. A jeśli chodzi o generała Muslima, to teraz dowodzi on najskuteczniejszymi siłami walczącymi z Państwo Islamskie. Syryjskie Siły Demokratyczne, zarówno pod względem intencji, jak i możliwości, okazały się jedyną siłą gotową walczyć z Państwo Islamskie. I pod tym względem, jeśli ostatecznym celem koalicji nadal jest całkowite pokonanie Państwo Islamskie w regionie, to Syryjskie Siły Demokratyczne będą musiały w jakiś sposób zintegrować się z syryjskim wojskiem. Choć rozważane są różne opcje, tureckie próby zakłócenia procesu nie spodobają się wielu osobom w Waszyngtonie.